Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z kontrakcików. Lubicie tą serię, a ja ją lubię nagrywać, więc co, łapka sobie, komentarz oczywiście motywuje to do robienia kolejnych odcinków z tej serii. Zapraszam również na mój drugi kanał Crafty CS2, gdzie również znajdziecie odcinki z tej serii. A dzisiaj jest nawet do grania skinek, SK wspomnienie, lekkie życie, co trzeba zrobić, żeby wygrać skinka, łapka w górę, sobie komentarz, pamiętajcie o tradingu i fajnie się wbili na Pirate Swapika, stronę do wymieniania swoich skinów, motywuje i przede wszystkim pokażcie stronę, że macie moc. Dodatkowo na stronie macie 10 dolarów przy wymianie wraz z moim kodem ELZARD, więc naprawdę spoko opcja, jakby tego było mało. Strona nie wlicza ceny charmów, więc tutaj wyjmiecie i naklejek, więc wyjmiecie tutaj dużo przepięknych krawcioków, jest tego od zawalenia, więc można tym sporo zarobić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linka znajdziecie w opisie, a my co? Przechodzimy do CSK. Jesteśmy już dzisiaj w kontrakcikach, czyli no lubiana, lubiana seria. To jest ta emeczka do zgarnięcia, tak się to prezentuje, wspomnienie. Dobra, więc <laughs> pierwszy kontrakt się pokazuje gdzieś na ekranie już, jak możecie go tutaj zobaczyć. Dosyć spoko kontrakt, dosyć spoko kontrakt, ale też tani. Tani też kontrakcik. Budżetówka tak zwana, budżetówka tak zwana. I pewnie wam się już pokazuje, co macie do wygrania z tego kontraktu. I oczywiście będziemy tutaj polować na tego uspika, tak? Ten uspik to jest nasz cel. Czy są jakieś super procenty? Po prostu to jest kontrakt pod ryzyko. USP, no SSG też jest spoko. No i ta petka też może być. Wiadomo, z tej kolekcji szansa jakaś jest, więc tutaj warto swojej szansy spróbować, tak? Warto swojej szansy spróbować. I zaraz zobaczymy, czy się uda. No, trzymajmy kciuki, że poleci ten uspik, naprawdę fajny nim zarobek jest. Let's go! Jest z tej kolekcji, ale niestety najgorsze co mogło być, bo jest ta pompa. No ona, jesteśmy lekko na minus na tej pompie, ale kurczę, no szkoda. Szkoda, bo naprawdę mogło wszystko powiedzieć z tej kolekcji, tylko nie to i akurat to poleciało. To ona nie jest taka brzydka, no ale no cóż, no tak nie najgorzej, bo jakby poleciało coś z innej kolekcji, to byłoby jeszcze gorzej. Więc co, przed wami pokazuje się drugi kontrakt, który jest jak troszkę można powiedzieć bardziej skomplikowany, tak to można, nie wiem, nazwać. Ma tutaj te SSG, jak widzicie, SSG z Inferno, ma te petki i ma P90, tylko czekajcie, muszę dobrze tutaj znaleźć, żeby nie pomieszać tutaj sobie tych skinków, tak? Bo to też dosyć ważne, żeby nie było różnych. I zobaczcie, co możemy z niego dostać. Szanse oczywiście są małe, ale no ten kałaszek, również jeszcze podfarta, lub fejdzik, no tutaj jakby fejdzik nam przysiadł, no to powiem wam, żebym się nie obraził, tak? Ale no zobaczymy, czy tyle farta będzie przy drugim kontrakcie, no wszystkie z Inferno zarabiamy, więc oby tym razem Inferno po prostu dało, no i oby to było ten kałach, tak? Albo MP7, dobra. 3, 2, 1.
No i jest petka. Ej, dzisiaj dropimy tak, że wychodzimy w sumie na zero tak naprawdę, bo dropimy z tych lepszych kolekcji, ale te gorsze skiny. Ale no dobra, i tak nie najgorzej powiem wam. I tak nie najgorzej. Ta petka jest swoją drogą bardzo ładną petką. Naprawdę, patrz, jak ona się prezentuje w gierce. Ładna, naprawdę jest ona ładna. No i co widzowie, tu masz jeszcze Inferno napis. No spoczko na wygląda. Strzelcie subika, po kolejne kontrakty lecimy i co? Trzymajcie się, cześć, cześć.